Wspinaczka naukowa. Jazda. Robimy to. O tyle samo co w drewnianej łamigłówce, bo mam 27 meteorytów, czyli tyle samo do zebrania jak przy drewnianej łamigłówce. Także, o, zielona, wrząca lawa, jakaś nowa. Ej, ten prąd. Ech, dobra. Chwilę przeczekam. To muszę pchać, bo nie mam pauzy, żeby to zatrzymać. A to mam pauzę i mogę. Tylko to spokojnie. Dobra, tak żeby się nie kopnąć prąd. Wow. Nie ma. A to jest drewno, tak sobie to nie przepłynie. Dobra, dajesz. Lecisz, doskoczysz? Wow, bez użycia pauzy. No jestem zadowolony póki co z przebiegu. Hopsa. Hopsa. Nie zebrałem tego meteorytu. No. Aj, spadłem. Ale dobra, mam checkpointa. Mam zapis, więc szybko. Szybko, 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 szybko i szybko. Dobra. No. Juhu.